Fajna mina. Tam mam wyciszone. Tak, nie powinno być pogłosu. Witam serdecznie na otwarciu ofert w postępowaniu na remont zabytkowego pałacu w Nekli, obejmujący remont dachu wraz z wymianą więźby dachowej i wymianą stropów, część D, etap trzeci. Do wyznaczonego terminu wpłynęły dwie oferty, a zamawiający zabezpieczył kwotę w wysokości 394 400 zł. I przystąpimy teraz do otwarcia ofert. Otwieramy pierwszą ofertę. Oferta złożona została przez Fresh Mint Agnieszka Cabak z Warszawy. I wartość oferty netto 568 804 zł i 96 groszy. Cena brutto 699 630 zł i 10 groszy i termin wykonania do 29 października.
Ta sama firma złożyła coś drugi raz, więc sprawdzimy, czy to nie jest jakieś wycofanie, czy oferta podwójnie. Nie, to jest ta sama, czyli jeszcze raz została złożona podwójnie oferta. Przystępujemy do otwarcia drugiej oferty. Oferta numer 2 została złożona przez Dach Ekspert Ewa Ładosz z Miedzna. Wartość netto 595 641 zł i 48 groszy. Cena brutto 732 639 zł i 2 grosze. Termin wykonania do 30 listopada 2021 roku. Dziękuję.